A teraz, kochani, kończąc nasz koncert, chciałbym na scenę zaprosić organizatorów. Pan Jarosław Winnicki, przewodniczący, pan Robert Orkowski, wiceprzewodniczący, pani Anna Wyrwicka, pani Ewelina Parda, pan Piotr Małek, pani Agnieszka Filipiak i pani Marta Lang. I Ewunia oczywiście, chodź Ewuniu do nas, jeśli możesz. Chcielibyśmy teraz przekazać Ewie mikrofon, ponieważ no, myślę, że najpiękniejszym zwieńczeniem tego wieczoru magicznego, dzięki wielu osobom, będzie to, jak Ewa po prostu przemówi do nas. Chodź, Ewuniu, wiemy, że trzy godziny trudno było ci wytrzymać i siedzieć. Może nie wchodź w takim razie, to zostań tutaj już, dobra? Weź, wejdziesz? Tylko żebyś nie zaszła, nie? Wejdź, wejdź na razie. Moi drodzy, wielkie brawa dla Komitetu Organizacyjnego i dla artystów naszych wspaniałych. I jeszcze raz dla pana Jerzego Bańkowskiego i wszystkim osobom, które wylicytowały dzisiaj podarunki, które otrzymaliśmy od ludzi biznesu, polityki, nauki i kultury. Ewuniu, proszę bardzo.
Tak naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć, bo <laughs> kiedy pan Bańkowski wyszedł, to po prostu tak płakałam, że nie wiedziałam, co mam, co mam zrobić, bo nie, nie, nie spodziewałam się tego. Chciałabym przede wszystkim podziękować organizatorom i sponsorom, bez których na pewno nas by tutaj nie było. Chciałabym oczywiście podziękować Państwu za przyjście. Chciałabym Panu serdecznie, Panie Jerzy, podziękować za to, że, że po raz kolejny Pan mi pomógł, bo dziękuję również wszystkim, e, wszystkim, którzy wystąpili na scenie i, i <laughs> dziękuję oczywiście mojej rodzinie i, i mojemu aniołowi. I dziękuję naprawdę wszystkim za wszystko, bo <laughs> to jest naprawdę, tego nie da się opisać, że wszyscy tutaj przyszli, wszyscy mi pomogli, także bardzo Państwu dziękuję i życzę wszystkiego dobrego.
Ja także w imieniu Komitetu Organizacyjnego chciałem podziękować Państwu, każdemu z osobna. Bardzo dziękujemy za wsparcie wielkie dla naszej kochanej przyjaciółki Ewy Frąckowiak. Dziękujemy serdecznie. Dziękujemy za prowadzenie Jackowi Beksińskiemu.
Moi drodzy, Jarosław Winnicki, Robert Orkowski, Ania e, Wyrwicka, Agnieszka Filipiak, Piotr Małek, Ewelina Barda i nieobecna Marta Lang. Wielkie brawa, to wspaniali ludzie, wielką robotę wykonali. Ogólnie trzymamy teraz kciuki, żeby wszystko się udało. No i kochani, spotykajmy się na kolejnych imprezach, bawmy się razem. Wielkie brawa jeszcze raz i podziękowania dla ludzi dobrego serca i dla naszych wspaniałych artystów. Dzięki.